Tak wyglądał Gdańsk jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Jak widać, smutne ulice, smutni ludzie, żadnego entuzjazmu, co gorsza, prawie żadnych flag państwowych ani innych akcentów patriotycznych na ulicach pięknego miasta. A przecież to jest nasze największe święto narodowe, święto niepodległości. Czyżby komuś zabrakło wyobraźni, może odwagi, może jakieś inne powody były, aby nie uczcić tego święta? Nie wiem. Sami widzicie i sami możecie ocenić. No tutaj po lewej stronie jakieś dwie marne flagi. Ale to za mało. No jest też kotylion, samotny Neptun. Ciekawe, czy tam coś będzie patriotycznego. Fasady budynków, które są już gołe i wesołe. No jest i druga ozdoba, ale dwa kotyliony na cały Gdańsk to, przyznacie, chyba za mało. No i na koniec na szczęście dwie odważne panie, które nie wstydziły się nosić flagę. Ale to za mało na, na tak duże miasto.